Na dzisiaj mam taki plan. Tutaj sobie jeszcze schnie, jeszcze nie naklejałem tego. Na dzisiaj mam taki plan, że zdejmę tylne koło. Odmaluję je od wewnętrznej strony. No i zobaczę, albo na zdjętym będzie mi chyba łatwiej je też doczyścić i pomalować, polakierować. I chciałbym zrobić z tymi tylnymi kołami. A przy okazji, jak już będę miał zdjęty, to błotnik od środka zakonserwować też, nałożyć warstwę wosku takiego antykorozyjnego. I wtedy ta strona by była mniej więcej ogarnięta. Przednich kół nie będę na razie robił, bo i tak są opony do wymiany, to będzie łatwiej mi wypiaskować, wyczyścić, jak będą opony zdjęte i wtedy przy okazji się naprawi. No, polakieruje się ładnie przednie felgi, także biorę się za te tylne koła. Nie były zdejmowane przeze mnie, a nie wiadomo ile były na piaście, także może nie być łatwo ich zdjąć. To jest właśnie minus garażu w domu. Plus jest taki, że jest ciepło i blisko, a minus jest taki, że po takiej zadymie trzeba wszystko posprzątać, bo się to będzie nosiło do chaty. Muszę na chwilę wyjść, żeby sobie normalnym powietrzem odetchnąć, bo masakra. Ale no trochę muszę z grubsza oczyścić chociaż te koła z takiej luźnej korozji, żeby mogła chemia zadziałać. No i resztę to myślę, że już będzie trzeba ręcznie doczyścić. Generalnie czyszczę to taką tarczą z takiej włókniny. Ona zdziera lakier, natomiast nie zdziera metalu. No to tak jak widzicie, ta już jedna poszła, takie włókienka. I są jeszcze do tego taki inny kolor. Czerwony jest bardziej elastyczny, także można w takich zakamarkach też dojść w rantach. No i tak to właśnie powoli będę próbował doczyścić resztę jakimś papierkiem i zobaczymy. Od środka na pewno pójdzie już dzisiaj epoksydowy lakier, podkład. <clears throat> Nie wiem, czy one nie zostaną od środka takie właśnie szare.
A od zewnątrz będzie podkład plus ten beżowy. Piasta tutaj ładnie wygląda, wszystko wyczyszczone. Jeszcze tutaj muszę wyczyścić tylko to, bo to jest widoczne. No i będzie też pomalowane to akurat na czerwono.
Ten film taki będzie, że dużo na tych przewijkach, ponieważ no co pokazywać, jak szlifuję czy tam czyszczę. Z pierwszego sobie pędzlem maluję, już mówię dlaczego. Dlatego, żeby w tych wszystkich zakamarkach tutaj ładnie tam wszędzie dojść. A zrobiłem sobie na tyle rzadki ten podkład epoksydowy z utwardzaczem, że i tak tych smug nie będzie widać po końcowym lakierowaniu, bo pójdzie druga warstwa tego epoksydu pistoletem i potem lakier nawierzchniowy też pistoletem. Także tylko dlatego, żeby właśnie dokładnie we wszystkich zakamarkach to zrobić, to taką metodę trochę partacką stosuję. Ale mówię, no myślę, że będzie i tak fajnie to wyglądało. Od środka się już prezentują ładnie.
To drugie koło ogólnie jest w lepszej kondycji. On wygląda, jakby stał gdzieś właśnie w jakimś od północy na przykład to koło było czy coś, bo ta strona była dużo gorsza niż ta druga. W tej drugiej jest tylko kilka rdzawek. Teraz czekam, aż wyschnie pierwsza warstwa epoksydu. Drugą już pistolecikiem. No i potem lakier, kolorek. Muszę oponę okleić. Na początku myślałem, że uda mi się to ładnie zmyć potem, ale jednak kiepsko, dlatego oklejam. Ktoś widzę nad tą felgą się znęcał chyba przy zmianie opony, bo taki rant jest dość mocno odchylony. No ale na to nie mam wpływu, zostawiam tak jak jest. No i powoli, powoli jadę dalej. Trochę dzisiaj przegiąłem, bo miałem tak naprawdę tylko zdjąć i od środka to zrobić, a zrobiłem i od środka, i od zewnątrz, i od wewnątrz, i od zewnątrz jak gdyby. Ale z drugiej strony chciałem to skończyć, bo miałem upaćkane już pistolety, wszystko w tych samych lakierach do podkładu i do nawierzchniowego. No i powiem Wam, że wyszło całkiem fajnie. Wiadomo, że można było to zrobić lepiej, bo można to było wziąć, wypiaskować i wtedy by naprawdę wyglądało super, jakby to zrobić tak jak zgodnie ze sztuką, ale myślę, że jak na takie warunki, jakie posiadam, to wyszło całkiem fajnie. Ładnie się to wylało i ja jestem zadowolony, bo gdzieś wrzucę, jak wyglądało przed i jak po, no to różnica jest diametralna. Myślę, że trwałość też będzie spoko, bo skoro one miały, tak naprawdę miały koła drugi lakier, no to powiedzmy, że pierwszy wytrzymał, nie wiem, 30 lat i kolejny 15, no to ten jak wytrzyma 15 w jakiejś mniej więcej fajnej kondycji, no to też jest dobrze i będę zadowolony. Także jedno z głowy, to z tym drugim będzie też trochę walki, z tym, że mówię, ono nie jest takie pordzewiałe, w lepszym stanie niż to pierwsze. A przednie, no to już jest w ogóle inna gadka, bo jak się zdejmie opony, no to ono ma tutaj tylko takie większe rdze, a reszta jest gładziutkie, ładne. A reszta tak naprawdę, te przednie to już taka formalność, bo takie lakierowanie, jak się ma zdjęte felgi, to w ogóle całkiem inne i po drugie są malutkie, także to kiedyś się tam obskoczy przy okazji. Powiem Wam, że po kilku godzinach takiego lakierowania to faktycznie trochę nos posklejany. Maseczkę nie zawsze zakładam, bo mi okulary parują i znowu nic nie widzę. Także też bez sensu, ale ważne, że jest zrobione tutaj. <laughs> I jestem zadowolony, bo kolejna rzecz na liście do zrobienia odhaczona i wygląda to naprawdę ładnie. Wiadomo, teraz to najgorzej te błotniki, ale powolutku jak maska dojdzie, napisy, naprawdę zacznie nabierać wyglądu.
Sponsorem nagrania była włóknina.com, sprzedawca geowłóknin drogowych wzmacnianych nylonem, bardzo wytrzymałych, używanych na podbudowy dróg, parkingów, placów manewrowych, idealna do separowania podłoża, aby błoto i glina nie wychodziły na zewnątrz, był czysty grys, żwir czy kliniec. W ofercie posiadają dużą różnorodność szerokości, polskie certyfikaty wytrzymałości oraz jakości produktu, pozytywne oceny, dowóz do klienta, wysyłkę oraz możliwość odbioru osobistego. Również agrowłókninę premium, która jest wytrzymała, wieloletnia, nie przerastają chwasty, na nasypy, pod korę oraz pod iglaki. Zapraszamy do kontaktu.